Siemaneczko, ja jestem MRBlackoman, a to jest taka lekka nowość. Siedzi ze mną moja wspaniała siostra, która nie chce się ukazywać i za jej pozwoleniem będziemy grali w LEGO Marvel Super Heroes. No. I nie będziemy grali fabuły, tylko taką luźną rozgrywkę. Taką luźną. No. Miło by było, jakbyś coś mówiła, tak cicho. Zacznijmy od tego, że gra jest bardzo rozbudowana i samo przejście fabuły to jest jakieś 25%, tyle miałeś? I reszta to są jakieś poboczne misje albo rozwijanie i zdobywanie osiągnięć w grze. Ja osobiście nie jestem jakimś super graczem i nie jestem kodarkiem, ale spróbujemy coś zrobić.
That ice beam of yours. How about using that?
A, tędy, no. Miałem robić trailer do jednej z gier, ale nie. Przy okazji zdobędziemy trochę takich osiągnięć. Trudnych raczej. No nie.
No lecisz. Jeden z najdłuższych wyścigów. Nie, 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 nie. Fuck. Nie, fuck! Fuck, gówno! Nie, Iron Man to jest zły wybór. Ale nim się fajnie, fajnie lata się nim. Bo Marvel to jest w ogóle taka gra... Takie GTA, ma w sobie strasznie dużo elementów z GTA. Z Spidermana, z Ironmana, wszystko jest. Także jeszcze wszystko nie jest podblokowywane, ale to tylko kwestia czasu.
Oh, I sure hope the world isn't plunged into some terrible danger.
Teraz moja ulubiona część całej gry.
Superheroes? In New York?
Sure, take my car. Superhero business, right?
A właśnie, i jest też to, co jest ciekawe, bo gra jest bazowana na chyba zarówno komiksie, grach, filmach, innych. Jest bazowana na wszystkim, co się da, moim zdaniem.
Oh,
I możemy dostrzec różne problemy superbohaterów. Przykładowo, kiedy łamie przepisy drogowe, jadąc po chodniku i niszcząc całą infrastrukturę. Niektórzy bohaterowie, niektórzy mieszkańcy miasta nie zwracają uwagi.
hey, you're...
Niektórzy od razu rozumieją, że jest to jakiś tam biznes superbohaterów i zwracają się do tego. A niektórzy wyzywają i hejtują. Ale co tam. Widzimy kolejną, już nie wiem, jeden z wielu rzeczy, które po prostu urzeka w tym, że gdy wjeżdżamy do mostu, włączają nam się światła wsteczne, tam tylnie, czy jak to się nazywa. I gdy wjeżdżamy, ono od razu gasną. To jest po prostu fajna, fajna, fajna rzecz.
Każdy bohater, jak to w LEGO, ma jakąś tam swoją umiejętność. Niektórzy latają, niektórzy nie latają, niektórzy lewitują, niektórzy posługują się czarną magią, niektórzy zjadają koty na śniadanie, a inni po prostu trzepią cechą. Sprawdzałem, czy słyszysz. Co jest właśnie jedną rzeczą, która mi się nie podoba, to fakt, że gra jest trochę zbugowana i ma w sobie, no może nie jakąś ogromną liczbę błędów, ale nie małą i na pewno zauważalną w rozgrywce.
Hey, here.
I tutaj nie będę... Okej, nawet wypadek samochodowy chyba jest, bo tutaj świeżo po wpisie, to wątpię, żeby było coś zniszczone przeze mnie. Więc chyba nawet to można tutaj znaleźć. Może zrobimy coś pożytecznego i odblokujemy jakiś pojazd. Albo bohatera, czy coś w tym stylu. Może jakiś wyścig, bo chyba tu jest nieprzechodzony przeze mnie. No, wyścigi są fajne, bo są łatwe.
Leaving his parents' money around.
Dosyć. Tylko nie taksówką, bo taksówka jest wolna. Najszybszym pojazdem jest chyba jest ten. Policyjny, radiowóz policyjny, właśnie. Tego słówka mi brakowało. Samochód nasz jest bardzo trudny do zepsucia, więc to jest minus jednak, bo można latać w ogóle wszędzie po całym mieście i samochód jest prawie nienaruszony. Więc to jest taki... Ale zawsze trochę się uda. Jest noc. No i... Co? Wiem, słyszę.
Hey,
Najwyżej zrobimy pauzę, krótką, krótką pauzę. Opcjonalnie dźwięk dołożę potem. Różne rzeczy się robi. Różnie się oszukuje widzów. <laughs> Widzów. Dwie osoby. Nie żyję w świecie LEGO i wiem, jak to jest.
check out the
No, sporo, sporo. Ale to się nudziłem trochę. Bo zamiast iść na klocki wolałem pograć. Tak było.
Ale... O, jest radiowóz. Porozwaliłem go trochę.
Sure, take my car. Superhero business, right?
I to jest prędkość. Patrz, jak grzeje. Widać po nim. A, i opcjonalnie są jeszcze... O! Tego, o tym zapomniałem. Tak. To chyba jest. Niektóre pojazdy specjalne mają nitro i chyba... A, i chyba to jest jeden z pojazdów, który ma nitro. Taki GTA dla ubogich. Nie, bo Lego ma swój humor. Nie, tu jest gdzieś Half-Life w ogóle samochodowy. Także można chwilę pograć. Gra jest niesamowicie rozbudowana. Można grać i grać i... Czekaj, ile ty już nią grasz? Ile masz tak mniej więcej godzin przegrane? 20? Czy więcej? Więcej? Nie więcej? To około 20 godzin, no to jest powiedzmy... I to jeszcze fabuła nie jest pokonana w 100%. To jest tam... Fabuła jest trochę zrobiona. Jeszcze nie ma wszystko. Główny wątek tylko. I no tak, i są jeszcze misje po prostu poboczne. Takie jak tamte sprzątanie biura, albo... No to właśnie. To już mam zrobione. Tutaj jest chyba jakaś postać. Pogadamy z gościem.
You know what there isn't enough of? Superhero musicians. And no, Dazzler's Bubblegum Pop does not count. Anyway, I used to play the saxophone, but I've not had the chance in a long time. If you find one for me, I think it's time for the Draxophonist to make a comeback.
Tutaj w tą gierkę można grać i jedne tam pół godziny to jest o tyle za mało, żeby badać chociaż część możliwości tej gry. Ale zawsze można się pobawić i miło spędzić popołudnie. Na przykład jak przyjadą do was kuzyni czy coś takiego, odpalacie Lego i siedzą i mają radochę. To trzeba coś z tym zrobić, nie?
I co ja mam z tym zrobić? Jak? Co? O, tu jest coś. Okej, a to jest co? To jest pewno dla Ironmana, co? I jeszcze taki fajny, fajny, fajny gadżet. Większość postaci ma jakieś tam rozwinięcie. Najczęściej związane z fabułą albo z czymś takim. Co się dzieje? C. C. O, jest teraz coś gra? The fuck? Okej, jest jedna. Czwórka, nie, czwórka była tu może. Nie, to nie była czwórka. Tu jest to na końcach. Tu jest Avengers. I tu jest fantastyczna czwórka. Okej. Nice. Okej, dobra, teraz rozumiem. Gry logiczne w LEGO. Najgorsze wyzwanie dla starszych, więc rozumiem. Dobra. Latać może? Może. Nie może.
Check out the price.
No. Dobra, tak. Okej. Otwieramy sklep. Saksofon. Na dół.
Another day in our marvelous city.
Okej.
What excitement will today hold?
Nie wiem, czy będzie coś. Dobra, trzeba zwinąć jakąś brykę.
Whoa, a supervillain! Run away! It's pretty small.
No już to wolno. <laughs> Trochę reprezentacji. Ukradłem samochód. Muszę oberwać tylko. O, właściwie to jest nieźle. Tu trzeba czymś szybszym oczywiście.
Hey!
Raz próbowałem beczkę zrobić, to tam prawie mi się udało, to się samochód wraca. Bo nie można nie jechać samochodem.
Thanks. I'll give you a special thanks on the new record. They still sell records on Earth, don't they?
Myślałem, że to kobieta. A to jest... Dostałem kobietę od mężczyzny. A, handel ludźmi! Rozumiem. To już wszystko rozumiem.
Hey, it's one sleazy out.
Gdzie jest ten drugi? Dobra, teraz sprawdzimy kilka innych możliwości, kilka innych postaci. Może będzie jakaś fajna zabawa. Mr. Fantastic. A i koleś z spadochronem. Niesamowite.
I just saw someone who looked exactly like me. It's like they could have been my twin.
A co? To jakiś tam Super Falcon. Okej.
Who would win in a fight between the Statue of Liberty and a Sphinx?
Nie jest ciekawe. Kogoś fajnego. Juggernaut. To jest mistrz. Kamera padła. Trudno. Okej, szkoda, że nie można rzucać samochodami. Można? A, to wiele tłumaczy. A, faktycznie da się rzucać. Człowiek jest moim celem. Nie wiem. O, okej.
Watch it.
I co, i on będzie taranował?
Excuse me.
O, ta gra jest świetna. Aha. Oj, właśnie. Okej. A gdyby tak... A nie, nie mogę zmienić postaci w tym momencie. Nie, o. Chociaż... Nie wiem, mogę być pasażerem w autobusie. Ale autobusem też można jeździć.
Watch it, buddy.
Mogę się wsiąść tu. Samochód stoi w korku. Gdzie? Nie, to quest jest. Można zrobić questa i będzie szczęśliwy.
Not cool. Hey, I'm walking here.
Co mi powiesz, człowieku?
I don't even want to know where it came from, but this giant head came flying in and blew my shop sign to Kingdom Come.
Mhm. Czarna wielka głowa i roz...
Hey, you think you could help fix my sign up, Mac?
Czyli ja to muszę tylko... A, telekinezum.
Remember to pause the game and take a break, if you're feeling tired.
Telekinezum można. To od telekinezy jest Galactus! Największe pedalstwo świata.
Who'd win in a fight between Spider-Man and Peter Parker?
C. B. O.
To chyba nie jest skończone.
I don't even want to know where it came from, but this giant head came flying in and blew my shop sign to Kingdom Come.
Okej.
Hey, you think you can help fix my sign up, Mac?
To może być trudniejsze. Geol, Ceul. Nie wiem, co to jest. Co? No, faktycznie. Ale jest cwane.
Who'd win in a fight? Kingpin and Squirrel Girl.
Co? Le. A ja myślałem, że od razu się dopisuje. Nie, nie, ty wracaj. Lego. No dobra, tak.
Thanks, Mac. That ought to hold until the next giant head comes rolling by to destroy my livelihood. Well, this bit of sign doesn't seem to fit anywhere. Hey, you can have it.
Okej. Przyjemne, jest 40,1% gry zrobione. Nie, to... Takie ruchy.
Taxi!
Jeden z takich dodatków też jest, kolejnym już, że co jakiś czas można słyszeć rozmowy na ulicach, ktoś tam woła taksówkę. Można po prostu czasem przejść się na spokojnie po mieście i zamiast demolowania go i kradzieży samochodów, a to by było nudne. O, właśnie, o tych błędach mówiłem. W przypadku Galactusa wystają mu rogi hełmu. Podczas jazdy samochodem trzeba to naprawić, ale się tego nie da.
You all right?
Zaraz się zajmiemy rogami. Trzeba przy innej prędkości coś.
Hey, of course.
Oh,
O, to może być myśl. O właśnie.
Motion!
O, i teraz jest spoko w miarę.
Check out the plastic surgery I just worked on.
Okej, dobra. Pamiętanie miastem zawsze to jest normalna rzecz.
Watch it, buddy.
Nie trzeba się tego wstydzić. W pewnym wieku tak się dzieje. Ale to mnie zawsze zastanawiało. Modok potrafi latać? Okej. Nie, tak, trochę latać. Latać może. A? Ole! Fajnie strzela.
Ah, he doesn't look square. Square. He don't look very square to me.
Modok może być. To jest taki trochę nieprzyjazny. O, ta postać mi trochę Herbie. Czym jest Herbie? Jakie dźwięki!
No?
Wiesz. Nie, o. Ty mnie interesujesz, misiaczku. To jest śliczna bestia. Potrafi latać. Co fajne. Strzela czarnym kałem. To też jest fajne. Tylko czy... Bo on się chyba może zmieniać w takiego dużego Venoma. A, to on był. Okej. Whiplash niedawno kupiony. Kupiłaś go. Whiplash postać z Ironmana. Fajna, fajna postać. Kogo my tu jeszcze mamy? Jakiegoś takiego, kogo ja bym nie znał. Spider-Woman? <laughs> Z czego to jest? Nie, Superwoman chyba. Spider-Woman. Spider-Woman, która ma skrzydła. Okej. I szybuje, ale lata. No. I sra jakimś żółtym kałem. Ale lata się nią bardzo przyjemnie. No, o wiele. Tylko że po tym doładowaniu ich czasem trochę podnosi. Trzeba tak szybko wcisnąć, żeby zrobić długo. Tyle, że to się wyłącza po kilku tam sekundach. No faktycznie. O, a jednak nie. O. No niestety mapa jest ograniczona, to prawda. Ale poza tym gra jest śliczna. Mogę wejść na wyspę? Okej, tu jest coś dla Hulka. O, Venom? A. To ten drugi. Ja się zastanawiałem, co tu robię.
This might require some extra muscle power.
Okej, i jeśli czegoś nie wiemy, agent daje podpowiedź, więc to jest fajne. Ale to fajne. War Machine. The fuck? To chyba z dwójki Ironmana, to co? Mhm. Tu widzę jakiegoś gościa z wąsami. Kaczor Howard. Z przepotężną bronią. Ej, czy to nie jest podróbka tego, co umarł w Avengersach? Loki go zabił. On chyba jest tak przerabiany na niego. <laughs> Jest, jaki to dźwięk jest śliczny. Okej. Nie, trzeba zająć się tym czymś. No wiem, ale tak Mastermind przez chwilę mnie przyciągnął uwagę.
Co już? Okej, to była najtrudniejsza misja, jaką w życiu musiałem wykonać. O, to było lądowanie i tak powinni lądować wszyscy tutaj. A, bo to więzienie są. Lol. Więc czerwony Hulk to... Nie. To jakiś kościół. A! Tak to działa. Super. Dobra, podobają mi się. Ten mi się bardzo podoba, bo on ma wszystko w sobie. Tylko że faktycznie jest błąd jeden w misji z Venomem. Coś, co mi się nie spodobało, to jest, że te czarne gluty, które one są tam wszędzie, to tak dziwnie spływają.
We got a chopper due to land any moment, and some wise guy has messed up the H on the landing pad. Don't they know that helicopters explode if they land on a misshapen H? Help me fix it, quick!
W świecie LEGO wszystko jest możliwe. Okej, ja to muszę O nie, gra logiczna. Jak to trzeba robić? Jak to się przesuwa? Nie wiem. Jakaś pomoc?
We got a chopper due to land any moment, and some wise guy has messed up the H on the landing pad. Don't they know that helicopters explode if they land on a misshapen H? Help me fix it, quick!
No, Galactus, Galactus. Tylko jak? No, zmienić postać? No trochę. <laughs> O fuck. <laughs> Jak zmienić postać, bo teraz jakby się nie da. No weź. Nie wiem, czy utknąłem w postaciach. Ale nie, no bo oni się jakoś tak... Trzeba się zmienić w kogoś. Iron Mana. To jest magia. Zobaczymy. A, jednak mają rekord wciągnięcia się. Nie, nie wierzyłem w to. Nie. On robi tylko coś takiego. Rozgrzmocić komuś samochód na głowę. Nie, no. Venom jest zły, ale... Jak można zmienić postać?
Tak, jak trochę dłużej? Takie 3 sekundy? LOL! Wcześniej nie działało. Ej, ten jest fajny. Jest uroczy. Taki fabulous nosowy. No i nie wiem, gdzie jestem. Dobra. To będzie dobre zakończenie odcinka. I strzela białym kupem. I ma laser. Nie no, jest super. O nie, ma laser. Dobrze więc, drodzy widzowie. Ja już będę kończył ten odcinek, bo tak trochę przeciągnął mi się. No, trwa z pół godziny, więc sporo, ale ja się będę z wami żegnał. Jeśli byście chcieli jeszcze pooglądać, jak robię jakieś tam misje, LEGO czy coś, może fabułę, to piszcie w komentarzach, ja na pewno się do tego odniosę. A póki co, wiecie, łapeczki, komentarze. Dziękuję bardzo za wszystkie uznanie i cześć, pozdrawiam.